Volonaut Airbike to wynalazek z Polski. Tomasz Patan, który jest jego konstruktorem, zadziwił świat po raz kolejny, ponieważ zasłynął on już wcześniej, pokazując światu latającego drona do lotów prywatnych o nazwie Jetson. Na pewno widzieliście. Airbike natomiast to kolejny krok ku mobilnej przyszłości, który dzięki innowacyjnemu napędowi odrzutowemu może zrewolucjonizować loty osobiste. Tutaj warto wspomnieć, że szczegóły techniczne są tak naprawdę niejawne albo półjawne, ale co wiemy na ten moment? Wiemy, że Airbike jest siedmiokrotnie lżejszy od typowego motocykla i tutaj oczywiście pytanie, co to znaczy, ale jeżeli przyjmiemy, że typowy motocykl według producenta to jest od powiedzmy 150, 170 do 200 kg, no to latający prototyp waży około 30-40 kg, co jest naprawdę mega osiągnięciem. Mamy również tutaj intuicyjny system sterowania z wykorzystaniem inteligentnego komputera, więc pewnie jest tu jakiś system samopoziomujący, jakby to sterowanie jest po prostu intuicyjne. Oraz wiemy, że pojazd potrafi rozwinąć około 200 km na godzinę i lecieć przez 20 minut na jednym ładowaniu. Zwiedzanie przyrody, omijanie korków nad miastem, to może być przyszłość. Nie trudno się również domyślić, że takim pojazdem mogą być zainteresowane służby ratownicze lub policja. Oby nie.